Spaghetti carbonara to prawdziwy klasyk kuchni włoskiej. Aż dziwne, że dopiero teraz dodaję ten przepis na bloga. Uwielbiam spaghetti carbonara za smak, prostotę i czas przygotowania. Makaron carbonara. Prawdziwa włoska carbonara powinna się składać tylko z kilku składników, bez żadnych śmietanek, kremówek, pietruszek, czosnku i innych dodatków. Tutaj liczy się dobrej jakości makaron do spaghetti i przede wszystkim boczek. Najczęściej we włoskich przepisach pojawia się guanciale lub pancetta. Ten rodzaj mięsa jest u nas mało popularny i przyznaję, że dość ciężko je dorwać. Ja kupuję zwykle we włoskich delikatesach. Ostatnio jednak udało mi się kupić pancettę w plasterkach w Auchan. Jest akurat tydzień włoski. Warto też patrzeć w Lidlu czy Biedronce, bo tam też często jest sporo włoskich produktów. Spaghetti carbonara. Przepis makaron carbonara robi się bardzo szybciutko i satysfakcja z jego wykonania jest ogromna. Jedząc to danie możesz w kilka chwil przenieść się do Włoch. Spaghetti carbonara to jeden z moich ulubionych makaronów, które mogłabym jeść codziennie. Jeśli szukasz podobnego przepisu na włoski makaron, to koniecznie wypróbuj lasagne bolognese. Przepis na spaghetti carbonara. Składniki: sto pięćdziesiąt gramów makaronu spaghetti, osiemdziesiąt gramów pancetty, guanciale lub w ostateczności wędzonego boczku, trzy żółtka, czterdzieści gramów startego parmezanu lub pecorino romano, szczypta soli, szczypta pieprzu świeżo mielonego. Wyślij es em esem, kopiuj spaghetti carbonara. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Zaczynamy od ugotowania makaronu w lekko osolonej wodzie. Dodajemy go do wrzątku i gotujemy według wskazań producenta na opakowaniu. Makaron ma być al dente. Pod koniec gotowania odlewamy do kubka około sto mililitrów wody z garnka, w którym gotował się nasz makaron. Resztę wylewamy, odcedzając makaron. Krok dwa. W miseczce roztrzepujemy przez kilka sekund żółtka, trzy sztuki, za pomocą trzepaczki. Dodajemy starty na tarce o drobnych oczkach parmezan, około czterdzieści gramów. Oba te składniki mieszamy. Doprawiamy szczyptą soli i świeżo zmielonego pieprzu czarnego. Krok trzy. Pancettę lub guanciale, osiemdziesiąt gramów, kroimy w cienkie plasterki lub kostkę. Smażymy na małej ilości oleju, dwa łyżki, przez około dwa do trzy minuty, na małym lub średnim ogniu. Krok cztery. Dodajemy gorący makaron i smażymy przez chwilkę wraz z podsmażoną pancettą. Wlewamy wodę odlaną z gotującego się makaronu i lekko mieszamy. Zdejmujemy z palnika. Dodajemy nasze żółtka wymieszane z parmezanem i całość szybko mieszamy, aż powstanie kremowa, jednolita konsystencja sosu. Pamiętaj, żeby te żółtka dodać po zdjęciu patelni z ognia, ponieważ w innym przypadku możesz uzyskać jajecznicę, a nie kremowy sos. Od razu przekładamy na talerze, z przepisu wychodzą dwie dość spore porcje. Smacznego! Jeśli po takim pysznym obiedzie chcesz się dalej cieszyć włoskim klimatem, to na deser zrób tiramisu z truskawkami lub tiramisu w pucharku.